Mały, obudź się.
Co, co jest?
Dla ciebie koniec trasy.
Gdzie jesteśmy?
W Złotym Stoku.
Dzięki. Dzień dobry. Pan jest tu na pewno listonoszem i pan wszystko wie. Którędy do Żywodębu?
A ty tu po co?
Na wypoczynek.
A kto cię tu zaprosił?
Pan Rainer, brat naszego kolegi.
Hm, dziwne. Właścicielką Żywodębu jest pani Kurcewicz, a Rainera nie znam.
No to którędy?
Ale tam są duchy.
Ekstra!
Emilio i Huger.
Gwiezdny Pirat i Zwiadowca.
Znasz ich?
Tylko trochę. Przeczytałem tylko parę kartek. Kurczaki, zgubiłem gdzieś książkę. No to koniec znajomości z Emilio i Hugerem. Dobra, miło się z panem gawędzi, ale którędy do tego Żywodębu?
Prosto pod górę.
Dzięki, do widzenia.
Marta? Robert? Sebas! Juhu! Tu jestem!
O, Krzesimir!
Hej! Cześć!
Krzesi!
Znalazł! Cześć, Sebas!
Nareszcie jesteś, a jak przyjechałeś?
Pani Justyno! Złapałem ekspres.
Aha.
Przesiadką.
Jak jechało?
Pani Justyno! Ekstra, mówię wam! Pani Justyno!
Słucham.
Ja. Co?
Żywodąb.
Co za ruina!
Nieźle wdepnęliśmy.
Całkiem romantyczne miejsce.
Znikam stąd, moja noga tu nie postanie!
Pomóżcie mi, drzwi się zacięły.
Pewnie nie było otwierane od stu lat.
No, mocno. Raz, dwa. Robert, no pomóż nam.
Nie! Nie zmusi mnie pani, nie wejdę tam!
Wchodzę pierwszy.
Nie, bo ja pierwszy!
Nie, chłopcy, ja wejdę. Wracajcie, zajmijcie się Robertem.
Słuchaj, nie podoba ci się tutaj?
Pani Justyna jest nieodpowiedzialna. Każe nam spać w tej starej, rozwalającej się psiej budzie. To jest karygodne. Ja wyczepiam.
Słuchaj, tłukę się przez pół Polski jakimś autobusem, żeby was dogonić. A ty mówisz, że pani Justyna jest nieodpowiedzialna? A kto nas tu zaprosił? Pani Justyna? Nie, twój brat, rozumiesz? Twój brat!
Spokojnie, Krzysi, ja tylko tak żartowałem.
Więc siedź cicho i pamiętaj, pani Justyna tu rządzi i będzie tak, jak ona chce. Rozumiesz?
A! Złamała pani nogę? Nie podchodźcie blisko, podłoga może się zarwać. Ach, pomóżcie mi się stąd wydostać.
Zaraz pani pomogę.
Ach.
Robert, dawaj lagę.
O.
Niech pani się złapie ciupagi.
O!
Jak noga?
Dzięki, nic się nie stało. Nie ruszajcie się. Dalej pójdę sprawdzić sam. Chłopcy, dajcie mi ciupagę.
nigdzie nie chodzi, zaraz pani zginie!
Ostrożnie.
Powoli!
Zaczyna mi się tu podobać.
Mnie też.
Robert, masz latarkę?
Nie tylko. Mam telewizor, kalkulator, telefon komórkowy, Game Boya i radio.
Nie gadaj, tylko poświeć.
Jakiś magiel czy co?
Raczej turbina. Trzeba to sprawdzić. To jest chyba wejście do piwnicy.
Musimy się tam dostać.
Trzymaj. Uff, stara kłódka. A gdzie ten magiel?
Co?
No, ta turbina. Widzieliśmy ją z góry.
Nie ma.
Jak to nie ma? Musi być.
Fuj.
Jestem duchem Drakuli! Pożądam krwi młodych dziewcząt!
Cisza, spokój, dzieci. Chodźcie, pokażę wam sypialnię. Tylko ostrożnie na schodach.
A co, zostajemy w tym śmietniku?
Nie wiem, zobaczymy. Robert, o co chodzi?
O nic mu nie chodzi. Robertowi bardzo się tutaj podoba i chciałby tutaj zostać na zawsze. Prawda?
Prawda.
Wow, jaki uroczy pokoik.
Całkiem niezły. Wolę własny.
Proszę pani, co może być za tymi drzwiami?
Otwórz i sprawdź.
Pancerna kasa pełna forsy! Od dawna o tym myślałem!
Jeśli będzie tam forsa, to całkowicie przeterminowana. Do kitu z takim majątkiem.
Kurczaki. Jak to otworzyć? Widać tylko dwie litery.
Nie ma żadnych cyfr?
Nie, tylko E i H.
Krzesi, zaraz coś wymyślisz.
<laughs> Zaraz. Pół obrotu dla Emilio w prawo i pół obrotu dla Hugera w lewo.
Ja cię kręcę!
Otworzyłeś?
Złamałem szyfr. Takie tam skojarzenie z książką.
Umawiamy się. Forsę z kasy dzielimy na trzy, dobrze?
Dobra.
Otwieraj szybko!
Uuu, same szmaty, prześcieradła, powłoczki.
Proszę pani, znaleźliśmy pościel.
Używaną?
A skąd? Nowa i świeża, jakby prosto ze sklepu.
A my znalazłyśmy poduszki i koce.
A wie pani, gdzie ona była?
Nie.
W kasie pancernej.
A kto ją otworzył?
Krzesimir.
Jak to zrobiłeś?
Złamał tajny kod.
Posłuchajcie. Trzeba jasno postawić sprawę. Jeżeli mamy tutaj zostać, musimy uporządkować dom.
A dziurawe okna? Podłoga?
Okna się zaklei, widziałam tekturę, a podłogę też się naprawi.
A gdzie będziemy spać?
Na górze. Są tam całkiem przytulne i romantyczne pokoiki.
Nie ma wody, muszę myć zęby dwa razy dziennie, prawda?
Prawda.
Tu musi być woda, zaraz sprawdzę.
Zaraz, zaraz. Spokój. Posłuchajcie. To rzeczywiście dość zaniedbane miejsce. Ale gdybyśmy tak wspólnie wzięli się do pracy, to szybko posprzątamy, naprawimy usterki, no i parę dni moglibyśmy tutaj pomieszkać. Kto jest za? Marta i Krzesimir za, dwa przeciwko czterem. Poddaję się.
Proszę pani, a może przekonam ich? Tu naprawdę jest świetnie. Po co wracać do domu? Przecież tam same nudy.
Zaraz, zaraz, Kamilko, o ile pamiętam, to twoi rodzice wyjechali.
Ale moja babcia nigdzie nie wyjechała.
Koniec dyskusji, w takim razie zabieramy się i wyjeżdżamy.
E, spokojnie, spokojnie.
Chata. A co to za plecaki?
Co tam się dzieje?
Chyba mamy towarzystwo. Zaraz sprawdzę.
Cześć!
Dzień dobry.
Marek Osadziński, wychowawca tej grupy. Jesteśmy z Legnicy.
A ja jestem Krzesimir, uczeń szkoły podstawowej z Warszawy. A to jest nasza nauczycielka.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Justyna Lewińska.
Miło mi. Pięknie tu, prawda?
No, pięknie. Może wejdziemy, porozmawiamy.
Dobrze. Zostawiam was na chwilę. Pilnuj porządku. Przysłała nas tutaj pani Kurcewicz. Wygraliśmy quiz literacki w telewizji. No i zaprosiła nas na kilkudniowy pobyt w tym domu. Wie pani, jakie to ważne dla dzieciaków.
No, ale nas też zaprosiła pani Kurcewicz.
No cóż, nie sądzę, żebyśmy mogli sobie przeszkadzać. W Żywodębie znajdzie się miejsce dla wszystkich.
Tak pan myśli?
Cześć, mam na imię Krzesimir.
Ja jestem Staś. Mówią na mnie Spryciarz.
Cześć, spryciarzu.
Antek.
A na ciebie jak mówią?
Antek, już nic więcej.
Na mnie mówią Krzesi, Kwasiżur, Kwasibomba, Krzysitrąba i Krzysztopór.
I Pierdokrzyś.
Spoko!
Au! A ja jestem Franek. A jeszcze mówią na mnie Lejek, bo ciągle się przeziębiam, a potem siusiam co pięć minut. Przedstawiam wam, to jest Olek, czyli profesor. W tej walizce trzyma tysiąc książek, a przeczyta je w trzy dni. Zakład?
Nie lubię przegrywać.
A to wasze laski?
A ty jak masz na imię?
Nim odeszli moi starzy, straszną krzywdę mi zrobili. Bez litości złym imieniem Joachimem mnie ochrzcili. Jo.
Przepraszam, jak masz na imię?
Lecz pamiętaj i nie pomyl, gdy mnie spotkasz na ulicy. Wszyscy mówią na mnie Joas, urodziłem się w Legnicy.
Jak?
To jest Joachim, ale mówimy na niego Joas.
Aha.
Dzieciaki, pan Marek pomoże nam urządzić się tutaj. Zostajemy.
Jest!
To do roboty, chodźcie.
Uwaga, leci!
Ale zakurzone te pokrowce!
Uwaga!
Załatać te
Krzesimir, poczekaj, pomogę ci.
Chodź, górę.
Panie Marku, znalazłem I gwoździe.
Na górę?
Dawaj te dechy.
Jak to nasypie?
Tam też trzeba posprzątać.
Ostrożnie!
Powoli.
Co zrobić z tymi pokrowcami?
Nie wchodź mi pod nogi, uważaj!
Dawaj, dawaj.
Natalka, zobacz jakie pajęczyny.
Zostaw.
Krzesimir, nie na mnie!
Nie na ciebie! Nic przecież nie robię.
Dobrze. Wynieście te deski.
Zrób coś z tą pajęczyną.
Dziewczyny, chodźcie.
No i coś się tak rozsiadł? Rusz się, Gamoniu, pomóż nam sprzątać.
Nie mogę, jestem uczulony na kurz. No co się tak gapisz?
Ja ci dam kurz.
Joas, przytrzymaj. Jest woda. Sprawdzimy, czy dobra. Podaj wiadro.
Jak pan chce sprawdzić, czy woda jest dobra?
Zagotujemy ją i zaparzymy herbatę. Sprawdzimy kolor. Herbata granatowa, woda do niczego.
Proszę pani, mamy poduszki.
Dobrze, połóżcie je tutaj.
Sebas, nie szarp.
Ej, z drogi, z drogi!
Krzesi, pomóż.
Nie mogę, jestem zajęty.
Co robisz?
Zwiedzamy tę chatę.
Uważajcie.
No, no, no pomóż! No!
Ostrożnie, chłopcy, nie szalejcie. Uwaga.
Ale strych! O, siekiery!
Jakie siekiery, kilofy górnicze. A to co?
Karbidówki, lampki górnicze.
Nie ruszaj tego karyplu!
A co, twoje?
Pokaż.
Jakieś notatki. Kto to pisał?
Pirat i zwiadowca.
<laughs> Nie sądzę.
Zaraz, zaraz, ale o kim mówicie?
O Emilio i Hugerze.
Krzesimir, nie czytałeś Tajemnicy Żywodębu?
Tylko parę kartek, potem gdzieś ją posiałem.
Więc mniej więcej wiesz, o czym to jest.
Pewnie o jakimś żywym dębie.
No nie tylko.
Hmm, akcja rozgrywa się tutaj, w tym domu. Na strychu też.
Co ty, nie dam się nabrać.
Dobra, pogadacie później. Idziemy na dół.
Mhm.
Max, odezwij się! Max!
A po co panu ta książka?
Może nam się jeszcze przydać. Gdzie jest pani Justyna?
Na dole.
A...
Uważaj, przewrócisz mnie.
Jak masz na imię?
Marta.
Hej, hej! A wy tam u was nie macie dziewczyn?
Mamy.
A przynajmniej ładne?
Ładniejsza od ciebie. Jesteś zazdrosny. To o co chodzi?
O nią.
Kolacja gotowa, panie Marku, wołamy wszystkich do stołu.
Zasłużyli. Marta, zawołaj wszystkich.
Ale ja jestem Kamila.
Przepraszam, Kamila, zawołaj.
Kolacja! Wszyscy do stołu!
Hurra, żarcie!
Kolacja, nareszcie!
Ale jestem głodny.
Kamila, zajmij dla mnie miejsce.
Spokojnie.
Hej, Leszczu! Złaź na dół. Złaź na dół. Złaź na dół!
Co?
Głuchy jesteś? Złaź na dół.
O co chodzi?
Kolacja.
Kolacja? Nareszcie!
Nie można grzeczniej?
Zawsze można.
No nie bądź taki twardziel.
Robert, idź na dół, dobra?
Dobra, dobra, już idę. Szeryf Jopas.
Wszyscy są?
Chyba tak. A, nie ma naszego Joasa.
Naszego Krzesimira też.
Krzesimir, czekamy!
Wiesz co? Ty możesz sobie rządzić u siebie, ale tutaj wyhamuj.
A bo co?
Abo nic, co?
Co tam się dzieje?
Krzesi i Joas sprzątają w sypialni.
To zaraz się skończy.
Trzęsienie ziemi w Polsce?
<laughs> Spróbuję to pani wytłumaczyć. Ten dom był kiedyś budynkiem nadzoru kopalnianego. Prawdopodobnie pod nim znajduje się kopalnia. Wie pani, zwały ziemi osuwają się w szybie, no i stąd te tąpnięcia i efekt trzęsienia ziemi. <laughs> Pani Kurcewicz opisuje to w swojej książce i...
O nie, wpadniemy do kopalni.
Nie bój się, nie zawaliło się tyle lat, to teraz też się nie zawali.
Zresztą świadczą o tym zapisy w tej księdze. Ostatni zapis pochodzi z początku dwudziestego wieku. Dotyczy składowania urobku.
Uran! Wydobywali tu uran!
Uran? Uran? Siedzimy na bombie atomowej!
A może złoto?
Jasne, złoto i srebro.
Ale o co chodzi?
Spójrzcie, tam nad kominkiem jest wyryte słowo Malpek.
To jest słowo z książki Tajemnica Żywodębu. Malpek, czyli baza wyjściowa. Stąd właśnie Emilio, gwiezdny pirat, ruszył w podziemia, a za nim zwiadowca Huger.
Emilio i Huger, dwaj przeciwnicy, przybysze z błękitnej galaktyki, z planety Adhara.
Emilio wykrada skarb Alumin. W pościg za nim rusza Huger. Emilio, uciekając przed Hugerem, zaszył się w najbardziej niedostępnym podziemnym labiryncie.
I zastawił wiele pułapek.
I od tamtej chwili już nikt ich nie widział.
Zaginęli wraz ze skarbem.
A gdzie zaginęli?
Właśnie tu, w podziemiach Żywodębu.
A czy ktoś starał się odszukać skarb?
Wielu próbowało go odszukać, ale wszyscy ginęli bez wieści.
No a teraz jedzcie, a potem szybko spać.
Proszę pani, oni jeszcze nie zaczęli jeść.
No właśnie, a dlaczego? Nie smakuje wam?
Czy Emilio i Huger też tu jedli kolację?
Może jedli, ale zapewniam was, że nie mieli tak wspaniałych kanapek jak my. Smacznego!
Do ataku!
Zabieraj łapy kareplu!
Dziewczyny, jest
Nie mogłem zasnąć. Co kombinujesz?
Latarnię morską. Mam mały problem. Nie wiem, jak połączyć B C sto dziewięć.
Kolektor połącz z opornikiem, a bazę daj na potencjometr czterysta siedemdziesiąt kilo.
Skąd ty to wiesz?
Kiedyś się w to bawiłem. Dawaj B C sto dziewięć.
Masz.
Kurczaki, przydałaby się lutownica.
Nie mam.
Trzeba będzie wykombinować.
Ta latarnia to ważny prezent.
Dla kogo?
Dla mamy. Chciała słuchać szumu fal morskich. Właśnie kombinuję generator dźwięku.
Nigdy nie dałem prezentu mamie. Nie pamiętam jej. Ciesz się, że możesz to dla niej zrobić.
A! Ludzie! Zabłądziłem! Ratujcie! Halo! Pomocy! Pomocy! Ratunku! A!
Pani Justyno! Pani Justyno! Pani Justyno!
Co się stało?
Robert uciekł!
Jak to uciekł?
Nie ma jego walizki.
Słyszałem parę minut temu jakieś kroki na korytarzu. Lepiej pójdę go poszukać.
Idę z panem, chłopcy, a wy szybko do łóżek.
Robertowi od początku tu się nie podobało. Może narobić sobie kłopotów.
I nam.
Żywy dom! Uratował mnie żywy dom! Halo! Jest tam kto?
Robert!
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 Robert! Robert!
Robert!
Złaź!
Nie mogę! Złapał mnie żywy dom i nie chcę puścić!
Robert!
Zaraz cię ściągnę!
Robert! Trzymaj się! Zaraz cię zdejmiemy!
Nie bój się!
Nie bój się!
Teraz!
Widziałem światło tam za kratami! Szukajcie! Szukajcie!
Robert, spokojnie!
Tam ktoś jest!
Robert, spokojnie!
Spokojnie, Robert! Joas, Krzesi! Wiedziałem, że mogę na was liczyć. Przynieście jego rzeczy!
Dobra!
Idziemy!
Tam naprawdę ktoś jest! Szukajcie! Szukajcie!